Celebryci balują na evencie, Szczęsny ze Stiflerem, Kurdej-Szatan z papierosem i Blanka z Malikiem. Na czwartkowym wydarzeniu Prime Video Presents szczególną uwagę przyciągnęli Wojciech Szczęsny i Stifler, którzy wspólnie pozowali do zdjęć. Co w tym czasie robiła Marina Łuczenko? Sprawdźcie sami. W ubiegły czwartek warszawscy celebryci mieli do wyboru kilka ciekawych wydarzeń. Część z nich pojawiła się na rozdaniu nagród serwisu Vibes, inni świętowali premierę serialu Śleboda, a jeszcze kolejna grupa skorzystała z zaproszenia na galę Amazon Prime. Zobacz także, celebryci na gali Amazon Prime, Wojciech Szczęsny z Mariną Łuczenko w mini, uśmiechnięta Barbara Kurdej-Szatan i Anna Wendzikowska. Na imprezę Prime Video Presents przybyli zarówno przedstawiciele świata filmu i seriali, jak i muzycy, influencerzy, a nawet sportowcy. Wśród nich znaleźli się Marina Łuczenko i Wojciech Szczęsny. Rodzice Liama i Noeli wydawali się doskonale bawić. Piosenkarka spędzała czas na rozmowach z Nikodemem Rozbickim, a bramkarz FC Barcelony fotografował się ze Stiflerem. Za kulisami uwagę przyciągnęli również Blanka Stajków i Malik Montana, którzy od pewnego czasu są ze sobą łączeni. Oboje tego wieczora postawili na puchowe kurtki, a na nadgarstku rapera błyszczał zegarek warty ponad 180 tysięcy złotych. Przypominamy, Blanka i Malik Montana szaleli razem na nocnej imprezie w klubie. Podczas eventu paparazzi nie mogli przegapić Barbary Kurdej-Szatan, która wraz z koleżankami wyszła na dymka. Z kolei Anna Wendzikowska bawiła się, strojąc miny i chętnie pozując do zdjęć. Impreza Prime Video Presents zgromadziła szerokie grono osobistości ze świata polskiego show biznesu, a zdjęcia i relacje z wydarzenia na pewno na długo zostaną w pamięci fanów celebrytów.